We don't believe what's on TV because it's what we want to see, and what we want we know we can't believe. We have learned to kill our dreams. I need to know that when I fell, you'll still be here. 'Cause if you stick around, I'll sing your pretty sound and we'll make money selling your hair. I don't care what's in your hair, I just wanna know what's on your mind. I used to say I wanna die before I'm old, but because of you I might think twice. Alright, second verse. What if my dreams does not happen? Would I just change what I've told my friends? Don't want to know who I would be when I wake up from a dream or sleep. I need to know that when I fell, you still be here. 'Cause if you stick around, I'll sing your pretty sounds and we'll make money selling your hair. And I don't care what's in your hair, I just wanna know what's on your mind. I used to say I wanna die before I'm old, but because of you I might think twice. I don't care what's in your hair, I just wanna know what's on your mind. I used to say I wanna die before I'm old, but because of you I might think twice.
Okej.
Dziękujemy.
Cześć.
Standardowo Scotty.
Tak, słuchaj kolego, wycisz się bota może, bo tu nawija coś. Okej. Powiedz mi, czy mógłbyś dla nas wszystkich tutaj zgromadzonych katolików zrobić jeszcze raz to je, je, je.
Tak. Naprawdę chcecie to jeszcze raz usłyszeć?
Tak, bardzo.
Dobra, powtarzam nutkę.
Ale Zrobię to...
To uwaga, 3, no.
Zrobię... No. No mów.
3, 4.
Je, je, je!
Zajebiście, dobra. Szacun za angielski, myślę, że tu większość zgromadzonych nie byłoby w stanie tak biegle po angielsku nawijać. Ode mnie dycha za to, za angielski. I za to je, je, je.
Aguś by zaśpiewała.
No to teraz ja. Dla mnie tak samo, dycha.
No to teraz ja się wypowiem. Szacun tak samo, tak jak Scott powiedział za angielską piosenkę, ale też niedopracowana troszkę też była, więc tak 9 na 10 dam.
Cześć. Okej.
Dalej.
No, co do piosenki, to bardzo dobrze wykonana. Za skargi daję 10.
No i sikutek został.
Nie dawaj mu 10.
Zgodzę się z tym, była dobrze wykonana. Aczkolwiek w niektórych mogłeś zaśpiewać troszkę lepiej, więc 9 na 10.
Może teraz wszyscy.
48 na 50, jak na razie najlepiej.
Dajcie czaka na teraz, bo piosenkę fajną ma. Polecam.
Dobra.
Jaki twój nick jest?
Ts69.
Czaka dajcie teraz.
Dobra, CJ, dziękujemy. Kto teraz? Czak, tak?
Okej, Nie, teraz Kukli, nie?
No.
Dobra.
Dobra, Kukli, proszę cię.
Dobry wieczór.
Witamy.
No cześć, co dla nas zaśpiewasz?
A, esportowy sen.
Okej, chętnie posłuchamy.
Dobra, jesteś gotowy?
Oczywiście.
Super. No Majka dajcie, bo to...
Można trochę głośniej.
Gdy miałem 15 lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem 15 lat.
To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. Czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca. My ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem 20 lat, mój ojciec rzekł mi: znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem 20 lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc liczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały. Z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem 20 lat, usłyszał mnie świat. I w mgnieniu oka esport stał się sławny, gdy miałem 20 lat. Mam w życiu jasny cel, porażki nie uznaję. Wiem, że nasza ciężka praca wielki efekt daje. Cały mój team jest przy mnie, każdy każdego kryje. I zdaję sobie sprawę, że każdy tą chwilą żyje. Gdy miałem 20 lat, usłyszał mnie świat. E-sport łączy graczy wszystkich krajów, gdy miałem 20 lat. Nadejdzie 30 lat, nie będzie bliat. Turniej z milionem graczy to już norma, nadejdzie 30 lat. Lecz będę walczyć wciąż dla dzieci i rodziny, z wiedzą, że gracze nie są źli, bo o tym świadczą czyny. Mój team na podium wchodzi, o wadze zwycięstwa wiemy. Liczę, że kiedyś też mój syn pomacha mi ze sceny. Nadejdzie 60 lat, gdy ojciec 60 miał, że podążaj za marzeniami, z życia radość czerp. Tyle dumy na twarzy, gdy mój puchar zobaczył. Liczę, że esport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie 60 lat. Nadejdzie 60 lat.
No i pięknie.
Okej.
Chyba jestem.
Dobrze słychać?
Tak, tak.
Niebo płacze, mokną twoje złote włosy. Piękny list. O nie,
Jak listonosz gdzieś unosi.
Unosi nad górami. Górami słońce świeci, księżyc za górami.
srebrny
Jedno z drugim się przegania, a my się kochamy.
No moja,
serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham
oczy twoje,
do szaleństwa,
do wieczora,
je,
moja,
serce moje,
nie ma tak jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje, do szaleństwa, do wieczora, je, żono moja.
User left your channel.
Nie ma takich jak my dwoje, nasza miłość się nie chwali. Niebo się nie boi, nas przecież nie oddali. Nad górami słońce świeci, srebrny księżyc za górami. Jedno z drugim się przegania, my się kochamy. No moja, serce moje. Kurwa, dawaj nutę.
Dobra, dziękuję.
Jak to ja nie... Kurwa, najgorszy moment.
Scotty, oceniaj, Scotty, oceniaj.
Najgorszy moment.
Nie sądziłem, że ktoś zaśpiewa dzisiaj gorzej jak Hycel.
Kurwy. Forex pedale.
Jeden się wyciszył w ogóle w połowie. Podciągnę wam ocenę, tak jak w przypadku Hycla, 2 na 10, pozdrawiam.
Jest.
Teraz ja, no nie wiem, 0 chyba nie dam, no to 1.
Mój refren pedały ucięli.
Ja bym śpiewał całe, ale mama powiedziała, żebym nie dał mordy. Śpiewał.
Ogólnie pozdrawiam Bana po tej ocenie za obrazę administracji 3 razy już pod rząd.
Dobra, dalej. Miszor, Miszor.
Wiedziałem, że to się skończy.
To tak, 2. Do widzenia.
Kurwy.
A ja daję 5 na 10.
Jezu, byłem w swoim żywiole, a tu mi zepsuli zabawę.
Ej, bo
User in your was banned from the server.
Sikut.
User disconnected from your channel.
Sikut, jaka ocena?
Mówię, że 4.
O kurwa.
Nie słychać.
Kurde, myślałem, że będzie wyższy. Nie,
Powiedział 4.
No dobra, 14 na 10 to jest chyba najgorzej.
Your channel. User left.
Także odpadasz, nie?
Szkoda szczepić ryja.
Powiem wam tyle.
Dobra, dalej, kontynuujcie.
Do końca, to bym wygrał. Kocham was wszystkich. Jesteście moimi kolegami najlepszymi.
Dobra, teraz Mokasin C.
Ja mam pytanie.
Channel edited.
Co Aguś śpiewa?
User was moved out of your channel. Channel edited.
Dobra, dajcie Majka Mokasinowi.
User joined your channel.
Halo?
Halo. Ja z Denisem śpiewam.
Dobra.
Tylko Donisa nie oceniamy jak coś. Tylko ciebie.
Czuję po kościach, że to nie będzie dobre.
User disconnected from your channel.
Okej, dobra, jesteście gotowi?
Jest? No. Tak? No jak to co, Adi? Miałem zajebać! Ale hita! Nie wykonawców, człowieku! O kurwa, ale sztynks. I co teraz? Ty? Może... O jakim oni mówią? No tak, trzeba ich odkneblować. A ty, Karyna, lećmy jakieś drysiki, trzeba ich przebrać. Nie wyglądają jak ludzie, a nie pedały. Tfu!
Seba mobil, sprowadzony z Niemiec, skakuj przez szyberdach, jak nie to ci zajebie, gitara się ma, jadę furą, ej, chodzić się nie chce, choć mam nowe adidasy, kupione gdzieś. Mobil sprowadzony z Niemiec, uderzymy w ślinę i będzie nam jak w niebie, gitara się ma, wsiadaj mała, ej, no i nie pękaj jak coś, to łokieć pięta, nie ma klienta. Niunia siemano, porwał mnie typowy dres mam, nagrał ten numer, bo zajebie mnie w łeb, spoko mordo, zęby 3 razy nie rosną, mamy Seba mobil, a nie spedalone Volvo. W środku beru, cycuś, gancuś i pizdeczka.
Na trzy paski leci każda dupeczka. Ten biały proszek to na pewno nie z Nekta, a ten numer będzie hitem jak Majórka. Skakuj do środka, jest do ojebania wielka kolba. Ją zajebał z pola, jak nie patrzy sąsiad, to jest Polska. Nie zajebiesz, to nie będziesz miał, teraz dawaj z nami refren, co ta kurwa będziesz stał. Mam seba mobil, sprowadzony z Niemiec, skakuj przez szyberdach, jak nie to ci zajebie. Gitara się ma, jadę furą, ej, chodzić się nie chcę, choć mam nowe adidasy kupione w Biedrze. Mam seba mobil, sprowadzony z Niemiec, uderzymy w ślinę i będzie nam jak w niebie. Gitara się ma, siadaj mała, ej, no i nie pęka jak coś, to łokieć pierwsza, nie ma klienta.
Jedźmy na stację, bo rezerwa się zapala.
Dziękuję.
Ile mamy siana? No to trzeba skroić hama.
Ona nie chce.
Fail.
Fail.
Burza idzie.
Tamta dziewczyna mieszka parę myśli stąd. W tej samej głowie czasem przypomina mnie. Ale ma siłę, jaką miewa mało kto. A kiedy trzeba, umie głośno mówić nie. Czy na pewno, czy już znasz ją?
Ona nie chce być taka sama jak ja, nie zna granic. Nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być taka sama jak ja. O. Którą z też kochać, którą z nas. Dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej.
Bo właśnie taką byłam, nim przyszedłeś tu. I w głowie wciąż jeszcze mam tyle snów. A razem dawno już nie dotykamy gwiazd. Tamtą dziewczyną mogę stać się jeszcze raz.
No nie chcę być taka sama jak ja, nie zna granic. Nie zamierza się bać, nie zatrzyma się. Kiedy ty będziesz chciał, ona nie chce być taka sama jak ja. O. Którą z nas też kochać, którą z nas. Tamta dziewczyna, tak mało o niej wiesz. Ma siłę, by marzyć i tak zazdroszczę jej.
Boże.
To tyle, tak?
Nie.
Cicho. Hycel zaraz wejdzie.
No nie chcę być. Takie to ma jakieś... Dobra, kończ to kurwa, bo to sensu nie ma. Ten ostatni refren.
Hycel, śpiewaj.
No dobra, nowa zatrzymaj.
Gościu się cieszył przez cały refren.
Hycel jak wszedł,
Ja już nie mogę. Ja nie mogę.
Eć.
Polecę do screena wszystko.
No nie. Ja im dzik.
Także powiem to bardzo ładnie, zwięźle i na temat. Koniec imprezy, dziękuję, dobranoc.
Zapłacili mi za wszystko.
Rozejść się proszę. Bez żadnych bujek na podjeździe.
Ja im wszystkim bana dał.
A może pierwsze miejsce?
Server group revoked.
Pierwsze miejsce śpiewa ze Scottim, polecam.
Albo wszystkie trzy miejsca śpiewają ze Scottim, kurde.
Nie, to wtedy będzie rak, wiecie o tym.
Dobra, CJ się powtórzyłbyś wokal?
Wy naprawdę chcecie to jeszcze raz słyszeć?
Ale ze Scottim!
Ale to je, je, je ma być. Te wszystkie łoho, ho, ho, je, je, je.
Ale ze Scottim!